Bardzo serdecznie, ja jestem Mężczyzna. Dzisiaj troszeczkę inne rozpoczęcie odcinka, bo dzisiaj odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, które widzicie na tym kanale. W każdym razie, w dzisiejszym dniu chciałbym uszczęśliwić swoją dziewczynę Agatę i przez cały dzień robić wszystko, żeby była po prostu szczęśliwa, dlatego już tutaj zaczynamy tak naprawdę od śniadanka, które y, przygotuję własnoręcznie. To nie jest spotykane w moim przypadku, raczej ja nie robię takich rzeczy, ale ze względu na to, że ten dzień ma być wyjątkowy dla mojej dziewczyny, zrobię wszystko, aby taki był. Także, jeżeli jeśli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jak widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dążę, najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i niewiele, naprawdę niewiele zostało do miliona subskrypcji. Nawet powiem ci Adam, że jestem szczęśliwy, że mogę przygotować takie śniadanie. No to jest yeah. bardzo, bardzo nietypowe, że ty przygotowujesz śniadanie swojej wybranej no, ale... no ale. Ale też chciałbym zrobić wszystko, co, co, co najlepsze dzisiaj, żeby poczuła się wyjątkowo, po prostu jako wyjątkowa osoba, no bo wydaje mi się, że zasługuje na to. Każda dziewczyna wydaje mi się, że zasługuje. No, tak jeżeli naprawdę ją gochać, no to powinny się tak codziennie traktować moim zdaniem. To już nie przesadzajmy. Po prostu czuję taką potrzebę, żeby zrobić dla niej coś fajnego. Ja też jestem zapracowanym człowiekiem i zawsze mam okazję coś takiego zrobić, także No, dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy. Na pewno, na pewno dla mnie. Także cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. No jakoś się że to się prezentuje. No powiem spoko. ci, że ja bym chciał takie śniadanko dostawać z rana, i wstaję od razu. No pięknie, pięknie. Postarałeś się, postarałeś no, się. No wiesz, no starałem się to zrobić. No nie jest to może jakiś szczyt z ale wiesz, że ja dobrym kucharzem nie jestem. No liczy się gest, liczy się gest. Ale co to jest co? co Tyranisz? No sielanie. Ładnie siadanko zrobił o co coś chodzi. Na gazdy sielanie. No A bo... po co? No bo no nie wiem, no miły gest. A ty nie robisz miłych gestów. To ja robię miłe gesty czasami. Niby kiedy. No, chociażby teraz. Gaspo? Ale widzę, że już wstałaś. No ja wstałaś, jak się nie. Czemu tutaj koty w ogóle spały? Miałam, że koty nie mają z tym na łóżko, bo mam uczulenie. To jest to cała spuchnięta i zasłakana, i mam za cały dzień. Co masz cały dzień? Śniadanko ci przyniosę, kochanie, do łóżeczka. W sensie widzę, że już się pomalowałaś. No to już no, mi to dajeło. Ja też już zjadłam. Zjadłaś już śniadanie? Czemu maliny tutaj dałeś? Nie widzę malin. Mm. i czemu to jest takie tłuste? Przecież wiesz, że jestem na wiedzie. Coś mi sugerujesz? Może, no, że nie wiem, że jestem gruba, że ja kleję, jak ja nie zjem. Ale nie to nie chyba bardziej sugeruje ci, żebyś sobie zjadła, że właśnie i tak mi się podobasz mimo wszystko, tak? A bo no. co to jest? No kawę. Ja ja piję kawy, nigdy życiu nie wiem, co kofeiny. Aha, czyli... Pomyliłam cię pewnie za godziną dziewczyną. Nie, po prostu no nie wiedziałem, że nie że Jesteśmy miesiąc razem, bo nie wiedziałem, że nie lubisz kawy. O nie wiesz, co? Jezus Maria. Mogę się coś spytać, nienawidzę nie no spodziamy. I czemu to w ogóle nagrywasz? Serio, się obrzydliłeś czyjeś te koty. Ale zjesz, tak? Nie Ty je w ogóle sam robiłeś czy kupiłeś? Niedobre strasznie. ale... No, ale to zabrać, tak? On się tak namęczył przy tym ścianko. Tak, tak to traktujesz? Dobra. Nawet tego nie doceniasz. Był to gotowe. Jak gotowe? Musiał to wszystko przygotować. Mm -hmm. No tak? Jak on gotuje. Kafki nie chce, co ty? No dobra, to w to sobie to i, i tyle. To ty. Myślałem, że to inaczej to będzie wyglądać. W sensie, mogłabym mi nie mówić tego tak, tak prosto w twarz. No, no nie, tak, no. to jest bezpośrednie. No. Ale mogłeś też się dowiedzieć, co ona lubi, czego nie lubi. Ale ja się dowiedywałem i to nie jest taką wcale. <głos》>, ona nie chce mi mówić nic. Czyli nie chce nic mówić, ale wymaga mimo wszystko. Tak, ale już mimo wszystko. No tutaj jest wymaga. słabe. No stary, to ty się pakowałeś w to wszystko. Dobra. No. to jest dopiero początek, ja na pewno jakoś jej wynagrodzę, to jeszcze. Mm. Dobra, robimy niespodzianek, a ja u mnie nie lubię nie, niespodzianek. Nie Jeszcze te Twoje koty, uczulenie, że tak się źle czuję. Przepraszam. to musisz mi robić. A to przynajmniej niespodzianek jest do dupy i żałosne. Jezus, nie jesteś tym za dobry, wiesz? Żałosne. Nie, nie musisz mi robić, to Okej, dobra, my nagrywamy sobie żonę. No dobra. Ale współczuję ci. Bardzo, bardzo ci współczuję. Dobra, może ta niespodzianka była słaba, ale idziesz, że zrobię lepsze. Wiesz, co ją ja jedynie zadowoli? by zadowoliło się na nie, które by bardzo bardzo dużo kosztowało i tak samo wszystkie niespodzianki, które bardzo bardzo dużo kosztują. Myślisz? To no może jeszcze ja zapytam e, tej koleżanki, bo przecież w sumie ona wie, co ona lubi, tak? No, no powinna wiedzieć. Mam do ciebie pytanko. Pomogłabyś mi? Nie, ale mów, no ale... E, Słuchaj, e, ja chcę dzisiaj uszczęśliwić Agatę i chcę zrobić wszystko, żeby była szczęśliwa, i po prostu potrzebuję tak. Tego... Jakiej pomocy od ciebie, bo ty wiesz co ona lubi, i co byłbym w stanie zrobić, żeby ją uszczęśliwić. ty chcesz ją uszczęśliwić. No tak. Widziałeś, że byłbym lustrzem? Jak mówię, masz morda, ja się nie dziwię w ogóle, się chcę, czy ty mądzisz lustrzem? No, on się tak, normalnie ciebie nie, pyta, ty widziałaś nie, twoją mordę? Nie, to nie, nie ona z tobą to jest to No, ale a to to ja też No, ale to jest. Dobrze, I były ze mną do i kupuje, że I było to moją do pierwszej, co im? że mają to, co im nie lubię. No, A cóż ci powiedziała to już? Znajdź jesteś takim przyklaskiem, że no, po prostu. Dobra, chyba się nic z tego nie dowiem. No, ona mi nie chce pomóc. Ja wiem, kto może mi pomóc. Styl. Jak styl? Może Stiu. to z nie były. No i co? Ale to nie będzie za bardzo perfidne. A co nie za bardzo perfidne? No, ja nie wiem, stary, co to był pomysł. Musisz, odbierze? No, myślę, że odbierze, ale nie wiem, czy będzie zadowolony. No, no chyba nie odbierze. No, ale pomyślę, jak ty by się zachował na jego miejscu, tak? Nie odbierze. Ty SMS-a napisał. Co napisał? No, no co napisał? <grymne> coś śmieszne. no Powiedz co napisał. No nie, nie mogę tego przeczytać. No. no co, no to powiedz tak w skrócie, co napisał. Tak. Daj tak, jak się da? No, na no Że już nie jesteśmy kolegami. Cóż, nikt nie chce mi pomóc, ale ja mimo wszystko się nie poddam. Na pewno zrobię coś fajnego, żeby uszczęśliwić się w tym dniu. Także nie ma opcji, nawet, że się poddam. Powiedziałem jej, żeby zeszła do mnie na dół. Jedziemy na miasto. Tam na pewno coś znajdę. Zwracam no, tak. Ale dżentelme z tego tego mężczyzny. A jeszcze nie trzeba go trochę podszkolić, bo... Idziemy na miasto, ja zagwarantowane mam e, mnóstwo atrakcji. Panie, ale mógłbyś tutaj najpierw sprzątać? Co to jest za, za syf? Ja znaczy? coś w takim jeździ się tutaj strasznie źle czuję. tutaj już nie sprzęt, już cię proszę Nie, wczoraj było sprzątany. Proszę cię od miesiąca i co? I wczoraj taki syf zrobiłeś wcześniej. No byliśmy jeden w McDonaldzie. Ale to są tylko święty no, jednego bo, dnia. Nie wiem, kiedy byłeś w tym McDonaldzie. Masakra! Tak, z jednej Dobrze dnia. już sprzątam, przepraszam. przepraszam. Ja, ci, że... ja nie wiem co ja mam już zrobić. dobrze, że została w aucie, ale... No, jak ja widzę, to to jest chyba najtrudniejsza dziewczyna, jaką do tej pory poznałem, żeby ją zadowolić, nie? A najtrudniejsza dziewczyna, dziewczyna nie nawet jest. którą ja poznałem, w sensie wszystko jej nie pasuje, wszystko robi na opak, nie wiem, dziwne to jest. W każdym razie kwiaty, kupi mi kwiaty, Każdy dziewczy każda dziewczyna lubi kwiaty. To taka mm, prawda jest. Żeby się nie zdziwił, stary. Żebyś jeździł Nie mów tak nawet. Nie no stary, przesadziłeś. 100 róż. No i co? No jak to, co to jest przesada, no. no to jest tylko 1000 zł. No dobrze, no 1000 zł, ale to nie chodzi o ten co ona powinna się uszczęśliwić z jednej róż, tak samo jak z tych stóp. No dobrze, no ja to 100, ona potrzebuje więcej. Zauważyłeś, że ona potrzebuje więcej. 100 róż razy 100, no. Normalny chłopak daje jedną różę, ja jej dam 100, no rozumiesz. No rozumiem, rozumiem. I 1000 no... zł trochę boli w portfel, ale to mimo wszystko. No. Znaczy mnie to boli, strasznie jak na to patrzę, że ty musisz się tak wysilać, a ona i tak tego nie docenia. Naprawdę mnie to boli. Nie no. Nie wiem, docenia chyba. Ładny bukiet? No bardzo ładny bukiecik stary, ale nie, ona nie, nie zasłużyła na to moim zdaniem. Nie zasłużyła? Nie, nie zasłużyła. Ty, ok. Słuchaj, mam prośbę do ciebie. Wziąłbyś się do parku na jakąś ławkę e, zaprowadził i ja przyniosę te róży A tak, chcesz tak, tak, jej zaskoczenia. i dać? Tak, zaskoczenia jej dać. No No dobra, no zrobię. Słuchaj, zrobię to tylko i e, wyłącznie tutaj dla ciebie. E, w tym parku jest taka fajna łóweczka, przyprawa się proszę. No dobra, nie ma problemu. Naprawdę jeszcze mnie ciągasz, mnie dziś, nie dość dzisiaj miałam ale, wrażeń, naprawdę. Ale nie narzekaj, jakaj z dobrze zrobi świeże powietrze. Ale po co to w ogóle. O, chodź tam może sobie na oweczkę usiąść, co ty na to. Jak żule na ławce będziemy siedzieć? O Boże, żule na ławce, nigdy no, w parku na ławce nie siedziałaś? No, co będziemy robić? To, to du duma księżnicy zabrania usiąść na ławce? W parku, tak? No, no, no tylko porozmawiać. No, jesteśmy kamuświe? w jednym. Tak, kamuź jesteśmy w jednym składzie, więc też trzeba się jakoś zintegrować, tak? No właśnie. Oh, Musimy jakieś leki na alergię kupić, bo tak się źle z tego kota. Jest jesień, już nie narzekaj na jakąś alergię i tym bardziej na kota. Przewietrzysz się akurat, dobrze ci zrobię. Nie mogłeś mi zabrać jakiejś restauracji? Żeby... No dobrze, no to będzie się dopiero rozpoczyna. Nie martw się, no jeszcze będzie pełno niespodzianek. Ja wkle podobają się? Nie, ja gnoju! Co? Zciąłeś Zabiłeś te rośliny biedne? Ale w sensie no kwiaty tobie kupiłem. Kwiaty się można kupić w doniczce, to są martwe kwiaty. Ale jak róże? Róże to? się dostaje w doniczkach? To nie jest oznaka miłości, to jest. Tak, kwiaty. czerwona róża jest oznaką miłości. Co ty Ale, mówisz w ogóle? Tanie, to są kwiaty. Zwołałam, tyle Ale to jest miły G. Ale doceń to? Co on dla ciebie robi? Doceni to? Tanie, to są dla ciebie kwiaty, no. Dla, oh. dla ciebie kwiaty, no śliczne kwiatki, no. Okay, ale... ale co ty robisz? Zobacz jak on się dla ciebie postarał, a ty Panie. nie szanujesz nic co on robi, ani go nie szanujesz Panie. w tym momencie. Ale szanuję przyrodę, i roślin. Ale ja tysiąc złotych na to wydałem. Ale ty tysiąc złotych mogłeś przejść, żeby drzewa zasadzili jakieś w lasach. Ja stary, nie wiem co mam powiedzieć, ale to są takie największe farmazony jakie ja słyszałem. Co ja mam zrobić? co masz zrobić? No niczym najwidoczniej nie zadowolisz. No chodź tutaj, zobacz jak on się stara dla ciebie. A ty jak go traktujesz? Ja to proszę. Serio nie widziałeś? No nie wiedziałem, ja no się... Przepraszam, tak? Nie wiedziałem, przepraszam. Ty ją jeszcze przepraszasz. No co, prezent mógł się nie spodobać po prostu, no. besz już tego nie tłumacz, stary. Ale... Nie próbuję tłumaczyć nawet. Już, już składanie. Już, zaraz, zaraz, zaraz do Ciebie przyjdę, Słuchaj, patrz. Zasłań mnie, patrz tu mam, łódeczkę na oznakę naszej miłości. No to jest piękne, ale ja jestem dalej zażenowany poprzednią sytuacją, stary. To się powoli zaczyna zachowywać jak taki pantofel najgorszy. Nie. Zwykle tylko coś nagrywasz. Chodź. Kochanie, podoba Ci się widocze? Mhm. To jest ładnie. ty lubiasz naturę? Co mówisz? No naturę. A ja lubię ciebie, bardzo. Okay. Yy, słuchaj, mam taką rzecz, którą chciałbym sam zrealizować. Nie że... klękaj, nie klękaj nie klękaj. Nie, spokojnie, nie aż tak. Yy, po prostu chciałbym na znak naszej miłości zawiesić. A, ale jakby gdy... wiesz, że to jest taka znaka, że czemu być ze sobą na zawsze. No, no tak, a co ty nie chcesz być? Na zawsze z komuś szybko nie jestem pewna i zresztą kłódek tutaj nie wolno móc. Ale jak nie jesteś no, pewna? Robiąc takie rzeczy powinnaś być pewna Nie no, zawiesimy tą chudeczkę, co? No, możemy w sumie, no naprawdę no, to jest miły gest, mój, znaczy wydaje mi się, że zawiesimy chudeczkę Jeszcze KF, bo to moje siostry inicjały, Kinga Fong no, ale kamerzysta i pagata no, Wiesz, wiesz nie bo... tak naprawdę na imię? No wiem, no, ale... Ale tutaj on tutaj też dał kamerzysta no nim dałem, Nie dałem imienia, bo nie chciałem, wiesz dlaczego No cóż, no zawieszy, co? No, ale to jest o, ja, ja piękne, ja to jest... Ja Zatynąć. Nie, serio, bo ja tak się, to. Już robić, tak? chcę się przyłożyć do tego. To chcesz? co, rzucamy kluczykiem? Tak, proszę, ja coś do tego przyłożyć trochę, ja ty kupiłeś, a to ja się przyłożę do, do tego. No to chociaż tyle możesz jej dać na niej, rzuci sobie ten kluczyk. Chcesz, chcesz, chcesz ten? Tak. Tylko pa, pamiętaj, jak bierzesz, poczekaj, bo ja ci muszę pokazać. Bierzesz i z całej siły robisz zamach, tak żeby na pewno nikt tego nie wyłowił, nigdy. Mhm. Żeby nikt naszej miłości nigdy nie zabrał. Mhm. Pamiętasz? Tak? Mhm. Dobra, super. No wiesz, to słodka jest. No jest słodka, jest słodka. Ale ta akcja, która wcześniej zrobiła to i takiej, teraz wiesz, nie, nie tłumaczy to, co teraz robię, jak się zachowujesz niby jest nie, słodziutka. Daj to jest gra stary, to jest według, według mnie to jest gra. nie jest gra. W sensie wiesz, No jak, kocham kochamy. Ty co ona, co ona robi? Co ty robisz? Ej ej! ej. A co ty zrobiłaś? Czemu ty odpiłaś tą kutkę no i ją wyrzuciłaś? Co ty zrobiłaś? No bo myślicie, są dopiero miesiąc, to jeszcze nie wiem, czy chce być stronny, Ale przed chwilą wzięłaś kulczyk i powiedziałaś, że kulczyk rzucić z daleka, a ty wzięłaś go specjalnie, żeby go wyrzucić, żeby wyrzucić całą kutkę. Jesteś manipulantką. Dlaczego to, to zrobiłaś? On się tak dla ciebie stara, wiesz, a, że ran ranisz go w tym momencie i to bardzo. To to Więc nie... to masakra. Nie. Tu musi być mandatu pewnie, bo tutaj był niemi zleczą nie, Czy swoje inicjały nie napisałeś? Ale dlaczego ty zrobiłaś? W sensie... no. no! widzisz, i nawet nie wie, co powiedzieć. Stary, mogę cię teraz ja na rozmowę na chwilę, na no bok? chodź na chwilę za mną, proszę cię. Go. Dobre, proszę cię. Ja chcę porozmawiać z nim, Agata. Nie, nie w porządku się zachowałeś w stosunku do No, stary, dla mnie to jest przesada. Ona ciebie manipuluje, wykorzystuje, a ty tego nie widzisz. ty jesteś zbyt zaślepiony. Ja rozumiem, że ją kochasz, ale Ale no są granice, stary, są granice. No nie wiem, może ma rację. No, miesiąc czasu jednak jesteśmy. W czym do... ona może mieć rację? No w czym? No miesiąc Ona wzięła którą zawiesiłeś dla no, niej. Dobra, no, ale miesiąc czasu mi się ogólnie nie podobało, to pierwsza atrakcja, która mi się podobała, rzucenie kutkami. Możemy kupić więcej kutek i porzucać razem. Chodź Chociaż... Nie jest ładna dziewczyna, może po prostu takie ma... Nie jest tak, jest tak wychowana jest. Jest wychowana, żeby rzucać kutkami, tak to ją jara. Nie wiem, mi, mi jest szkoda ciebie, mi jest nie, bardzo nie, ciebie nie. Ja szkoda. Ja ją kocham. <sighs> Musisz mnie zrozumieć. No ja rozumiem, że ją kochasz, ale to jest za duże poświęcenie. To pójdziemy na ten, na jakiegoś tejka, lody. Nowego. No, to też nowego. Dobra, to ja zapłacę. Nie! Czemu? Czyli mam spódki między? za mnie Ja mam i ja, ja mogę zapłacić, tak? Ale to jest miły giełd, więc zapłacę. Nie. Znaczy jak kobieta chce zapłacić, to niech zapłacił już za siebie. Nie, bo ty wcześniej się zespłniałeś, ale ja, ja się całość takiego nie, tak nie No ale jak widać to nie tylko twoich pieniędzy, ale ciebie też trochę ulewa, stary. No, ja sobie też kupiłam. No dobra, ale oddam strażę. To. Nie, co to proszę to jak pieniędzy. Ja nie będę potrzebował tych pieniędzy, co się przyjęcie. Ale... No jak, typ, no jak, no przecież... Nigdy w życiu dziewczynki czegoś nie postawiło oprócz, wiesz. Oprócz czego? Ale... Nie twoja strona, nie interesuj się. No dobra, ale przejście... Się... No, to że tak co, wygląda, ja... że ja nie mogę tobie kupić, a ty nie, możesz? Nie, że ja jestem kobietą, to nie mogę tobie jest... no, kupić. się i go Boże, pan jest fajny, serdecznie. Jakie Dlatego, że... Ty weź Idziemy. Do kina pójdziemy, co ty na to? Nie, nie chcę widzieć do kina, nic nie ma z to typu, pierwsze wszystko widziałam, po drugie jest koronawirus, a po trzecie to jest wcześniej jeszcze w kinie, wiesz, nie będę chciała masz co to masz najgorsze w tym całym świecie, Za po to nie masz, żeby w ogóle pójść w nie do kina? Po to, nie masz. to może do teatru, kochani, może do teatru. Teatry, które są zamknięte? Nie, są otwarte, w sensie, tak no, samo funkcjonuje Są otwarte, I... ale po to są te obostrzenia, żeby się właśnie niczym nie zarazić ani nic, nie masz nie ma żadnych no, obaw. Rozmawiasz w ogóle z wami. No, Zaprzeliście mi cały dzień. Jak cały i... dzień? Ale przez... ja się zrobić wszystko ja się dobrze. Dobrze, ja Tomasz, żeby było ci dobrze. Ale do po... to masz już wonić. Dlaczego do masz? Ale. To jest jedyna osoba, która mi teraz nie będzie wkurzać. Ale kamusz przez cały dzień wszystko robi dla ciebie i pod ciebie. Dla siebie? Dla ciebie właśnie. Takie rzeczy, które ja lubię robić. W ogóle mnie nie znasz. Stary, no współczuję ci, naprawdę. Co się stało, Kamusiu? Pogadaj z Viola. On jest ty, a może ty byś poszła do swojego o, chłopaka, nie co? to przeszkadza. No ale mówisz? może poszła do swojego chłopaka, on cały dzień ale próbuje ją uszczęśliwić, a jej tak nic mówię. nie pasuje że ja nie jestem jak inne dziewczyny i ja lubię trochę inne rozrywki. Może Dobrze, okej, ale też byś mogła za... zaakceptować i uszanować to, co robię. A Później byś może jakoś zasugerowała co innego bym mógł robić, żeby, żeby ciebie uszczęśliwić, tak? Skoro ty masz takie wymagania. A za sugeruję sugeruje coś? W w tak, jest... ale czemu sugeruję czym? Czym niby? Wprost. No normalnie. Wprost Prost. no. właśnie Wprost. chyba jednak nie. On mnie ciągnie na siłę, no bo... Ale jak ciągnie cię na siłę, on Był ciebie nadziejny. prosi właśnie go... to jest naprawdę to, jest, to jest żałosne co ty robisz. On nie się nie Nie, właśnie żałosne jest to co ty mówisz i to co ty mówisz. Bo on, bo on się stara przychodzisz i A ty jesteś zazdrosny po prostu, bo byś chciała mieć takiego chłopaka, który tak by się starał I no, tyle, no właśnie bo się, Widzisz, zamiast widzisz zamiast powinnaś porozmawiać ze swoją koleżanką, bo ci tak. chłopaka próbuje odbić się specjalnie cię tak negatywnie nastawia No, no, no właśnie no, takie. No, no, jest ty ty No to ty się przychodzisz i, no, i cały czas tak. mącisz Mącisz, kurwa i mącisz No właśnie, mące i mące, bo chcę dobrze dla mojego przyjaciela No to bardzo mące. Ale dla mojej przyjaciółki, stary Tak, no to właśnie, ale to też byś chyba Ale właśnie rozmawiać Z wami rozmowa jest bez sensu, naprawdę no, Stary, ja ci się nie dźwię, tam poszedłem do nich nic nie dociera, nic. Dla nich się tylko liczą rzeczy materialne, a uczucia i to, to z boku. Bo, bo, bo ja bym o tym nie mówiła, nie ostrzegała cię. No przyszłam e, udzielić ci dobrej rady i jaki masz teraz plan? No nie wiem jaki mam plan, już wszystko faktycznie zrealizowałem, jest się nie podoba. Sary, ona jest bardzo prosta wbrew pozorom, zabierz ją na burgera i kupię jakieś kosmetyki fajne, widzisz, że się to w cały czas. Ale mówiła, że nie chce ode mnie nic, że nie chce pieniędzy ode mnie. No dobrze, no ale jak ją zabierzesz... Do syfory to będzie spoko A do syfory? Tak. Ale dlaczego ani rozumiem Dorosmana? Bo nie, do syfory. Czy ja widzę, że was to tylko uszczęśliwiałem rzeczy materialne, a żadne uczucie czy coś, to dla was nie, nie gra jakiejś roli, tak? Ale Dlaczego dla mnie? To do, do, do... Dla was ogólnie, bo ty Ale bo się wypowiadasz na taki. temat ty temat, stary? Nie, bo czego ty, ci... bo ty, na bo ty w... cały czas jej tam banduchem siedzisz i jej to wszystko jadasz, więc ogólnie nie rozumiem tego, dlaczego komuś tak się daje zawsze przeproszeniem praszeniem rupka, Bo płacą za lody, sama mogę zapłacić, tak? A za burgery wydając 180 zł, no to już. Nie mogła jakoś już nie mogła, już jednak, jednak chciała, żeby kamuś zapłacił. A idąc do Syfory, co, myślicie, że sama za siebie zapłaci, to pewnie znowu będzie wykorzystywać kamusia, który się zakocha i po prostu jest manipulowany w tym.